No i to już
A teraz przede mną przejazd kolejowy, droga krajowa numer 45 i zobaczmy przejazd z rogatką uszkodzoną, z tego względu jest znak stop. Upewniam się prawa, lewa, czy nic nie nadjeżdża i przejeżdżam przez przejazd. Natomiast tutaj taka ciekawostka, bo zwróciłem na niego uwagę z tego względu, że z daleka widziałem rogatki, oznakowanie, że przejazd z rogatkami, a mimo wszystko znak stop. Rzadkie rozwiązanie, połączenie tych dwóch rzeczy, ale i takie się zdarzają. Pamiętajcie o tym, żeby się zatrzymywać na takim stopie przed rogatką, żebyście nie wjechali sobie za rogatkę. Bo w sytuacji, gdy zaświeci się czerwone światło, zacznie się zamykać, możecie za tą rogatką po prostu zostać.